Tej urny. No fajnie, robi się coraz ciekawiej. Znaczy okaże, że to jest jakieś miasteczko Salem albo inne sekty i pierdółki. A, dobra, wychodzimy stąd w takim razie. Musimy tutaj uważać w tym mieście. Wow, komitet powitalny. Dobra, ja się zajmę magiem.
Zaczęło się.
Wow, dobra, myślałem, że już zginiesz. No, żeż ty w mordę. Ty lecz go trochę.
Zbliża się śmierć.
No, fajnie, zmro- zmroził mnie trochę. Sten, masz chujową odporność, wiesz? Muszę ci dodać więcej do życia.
Skończmy to. Ach, sprowadza się do
No, zakończmy. I po headzie. Mówiłem, dekapitacja. Kultysta łupieżca. I zaatakowała nas cała masa kultystów. Mówiłem, sekta! Teraz cała wioska nas nienawidzi. Tam jakaś dziwna jest. Coś chronią, na pewno jakaś tajemnica.
Nikt mnie nie ujrzy.
Okej, to ja zrobię save'a. I będziemy się do nich podkradać w takim razie. Kultysta łucznik. Są tu jakieś pułapki może przede mną? Przy okazji ten łotrzyk potrafi pułapki wykrywać.
Naprzód.
A Alisterze, ty pierwszy.
Dobrze.
Tutaj.
Świetnie. A ciebie... No świetnie. Nie całkiem o to mi chodziło. Ja ci chciałem zrobić ogłuszenie.
Szybko, do boju! Jak zechcesz.
No, nasi sobie poradzą spokojnie, ale mocni są. Znaczy mocne ataki mają.
Zrobię to.
E, łupieżca. Odbieram miksturę Lyrium, świetnie. Tam jest jakiś trupi korzeń, już się nie chcę po niego iść. Fluoryt. Zapiszemy grę. Idziemy dalej.
Słyszycie? W świątyni są ludzie. Może nawet całe miasteczko.
Mm, no to co, całe miasteczko się tam mnie teraz rzuci?
Szkoda, że to nie ma otwartego świata. Chętnie bym się przeszedł po takich górach. No, wiecie co? Stylistyka tej gry przypomina mi właśnie nadchodzące The Elder Scrolls pięć The Sky Skyrim. Podobnie wyglądają budynki tam.
Błogosławieni jesteśmy ponad miarę. Święta i umiłowana wybrała sobie nas na swych strażników. Ten święty obowiązek tylko nam jest przeznaczony. Radujcie się, bracia, i gotujcie swe serca na jej przyjęcie. Wznieście swe głosy i nie rozpaczajcie, gdyż wyniesie ona swe wierne sługi ku chwale, kiedy jej... A, witaj. Słyszałem, że po wiosce kręci się jakiś gość. Ufam, że azyl jak dotąd ci się podoba.
No, jak dotąd próbowano mnie dwa razy zabić, więc jest świetnie. Dość już udawania, że to zwyczajna wioska. Zabiliście cztery z Redcliffe, widziałem ciała.
Tak, bracia moi, dzieje się, gdy wpuścimy do wioski kogoś z zewnątrz. Oni nie umieją uszanować naszej prywatności. Jeśli jej pozwolimy odejść, opowie o nas innym. Wieść się rozejdzie i co wtedy? Ty, nieznajoma, nie rozumiesz naszych zwyczajów. W swej ignorancji sprowadziłabyś do azylu wojnę.
Macie rację co do tego, że sprowadzę na was wojnę, zasłużycie sobie na to. A to z bratem Genetivusem, co z nim zrobiliście? Już przesada, przecież nie muszę o was nikomu mówić, moglibyśmy się dogadać.
Nie mamy obowiązku tłumaczyć się przed tobą z naszych czynów. Mamy nasz święty obowiązek. Gdyby nie udało nam się jej obronić, popełnilibyśmy wielki grzech.
Dobra, fanatycy.
Wszystko zostanie wybaczone.
Wow. No dobra, dość szybko. Chcą się bić, więc tak, trzęsienie ziemi. Nie, nie chcę trzęsienia ziemi. Hmm. <laughs> Alisterze. Jak wygląda sytuacja? Ameryka, gwardzista, gwardzista, świetnie. Sten. Zajmij się tym. A ja się zajmę tym. Wow. Dość mocny. I może od razu Sten mu przywalisz, powiedzmy tym dużym cięciem. No świetnie. Nie całkiem o to mi chodziło. Nie uciekniesz, braciszku, nie uciekniesz.
To się
Świetnie, i został jeszcze jeden. Dwóch zostało. Go ogłuszymy od razu.
Już.
I Alistair ma level. Świetnie.
Zrobię to.
Dobra, awans. Alisterze, ja bym chciał ci dodać jeszcze, może nie do siły, ale tym bardziej teraz do kondycji. Cholera, ze zręczności by się przydało, wiesz. Eee, nie, do kondycji. Zręczność następnym razem. Mhm. I teraz natarcie dostaniesz przy walce tarczą. Świetnie. Dobra, zobaczmy, co ten fanatyk miał przy sobie. Hmm, Erik. Medalion kultysty. Duży dysk z brązu opatrzony symbolem Andrasty. Okład leczniczy. No to się przyda okład leczniczy. Gwardzista. Czyli mamy tu do czynienia z jakąś sektą, która, no, która najprawdopodobniej pilnuje tajemnicy prochów Andrasty. Hmm, mała sztabka srebra. Pierścień wiary, co dodaje? dziesięć do obrażeń od ognia. Tylko że ja nie mam teraz maga jakiegoś, który posługuje się ogniem. I mamy długi łuk jeszcze cisowy. Z cisu. Dobra, to zapiszemy grę w takim razie. I idziemy dalej. Ceglany mur. Mhm. No cóż, jakby inaczej ukryć drzwi przed graczem, niż je podświetlić na niebiesko. Cóż za niespodzianka. Brat Gnetivus, no proszę. Tylko najpierw sprawdźmy pokój jeszcze. To jest jakiś kufer. No. Ćwiekowa, ćwiekowany hełm skórzany, plus dwa do odporności fizycznej. Nie, ja mam lepszy. Mój jest z rogami. <laughs> Tylko dlatego jest lepszy. Dobra, nie umieraj mi tu.
Kim jesteś? Przysłali cię, żebyś dokończyła dzieła?
Tyś, ty nie, ty nie słyszałeś tej batalii? O, jestem Claire, przybywam, żeby ci pomóc. Tak, przybywam, żeby ci pomóc.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że widzę kogoś spoza wioski. Ja... Aaaa!
Co ci? Wszczepili ci sondę w tyłek.
Z moją nogą jest kiepsko. Nie czuję stopy.
Wayne, możesz mu pomóc?
Mogę nastawić nogę i złagodzić nieco ból, ale będzie potrzebował długiego wypoczynku, zanim dojdzie do zdrowia.
Nie mam teraz czasu. Jestem już tak blisko. Urna jest na tej górze.
O, coś do przodu idziemy. Muszę znaleźć proch. Arl Eamon z każdym dniem jest coraz bardziej chory.
Arl jest chory? Ale wydobrzeje?
No, kurwa. Skoro potrzebuję prochów, znaczy, że nie wydobrzeję bez nich.
Mam taką nadzieję, aż został otruty z rozkazu Leugena.
Polityka. Nigdy nikomu nie wyszła na dobre. Arl to szlachetna dusza. A prochy? Prochy z pewnością przywrócą mu zdrowie.
Jasne, sypnę w nim jakimś trupem i od razu wstanie.
Azyl leży w cieniu góry, w której ukryta jest urna.
<laughs> Jak natchniony.
Znajduje się tam stara świątynia, wzniesiona do jej ochrony. Drzwi są zawsze zamknięte, ale wiem, gdzie jest klucz. Eirik nosi medalion, który otwiera drzwi do świątyni. Widziałem, jak to robi.
Ten medalion?
Tak, to jest twój klucz. Zabierz mnie na zbocze góry, a pokażę ci, jak działa.
Na pewno wytrzymasz tę podróż?
To niedaleko. Będę mógł wesprzeć się na twoim ramieniu? Dla urny warto znosić ból.
No dobra, jasne, no to w porządku, ruszajmy.
A, dobrze. Pomóż mi. Postaram się nas, a, zbytnio nie spowalniać.
Idziesz normalnie. No, dobra, podoba mi się jak na razie ten moment. Zresztą na tej górze też będzie fajna walka. Pamiętam, że była du- duża batalia była. Odblokowany obszar, zburzona świątynia. Mhm. Zapiszemy grę.
No to jesteśmy na miejscu. Daj mi medalion. Zobaczymy, czy pamiętam, co z nim trzeba zrobić. Ta, widzisz? Można przy nim manipulować w ten sposób. I proszę bardzo, klucz.
Hmm. Skąd wiedziałeś, jak to zrobić?
Niewiele jest na świecie takich kluczy, ale kilka widziałem. Gdy znajdziesz właściwą kombinację, to się po prostu czuje. Ciężko to wyjaśnić. A teraz przekonajmy się, czy zdołamy otworzyć te drzwi. Powinno być miejsce, do którego pasuje.
Wow. Całkiem sporo. I zaraz zginiesz śmiercią tragiczną, przygnieciony przez wielki sopel.
Dusza bym dał, żeby tylko obejrzeć tę salę w pełnej krasie, tak jak ją zbudowano. A jednak pośród lodów i śniegów wciąż widać pozostałości dawnego piękna.
Tak, tak, ruszaj się, staruszku. <laughs> Musisz być czujny, bracie. Nie możemy sobie pozwolić na zwłokę.
Przepraszam, co powiedziałaś? Jestem nieco roztargniony, wybacz. Te rzeźbienia powstały niedługo po śmierci Andrasty. Być może ujawnią nam jakieś nieznane fakty z jej życia.
Andrasta to jest w ogóle ich prorokini.
Potrzebuję więcej czasu na dokładne zbadanie tych posągów i rzeźbień.
Eee, chcesz tu zostać? Na pewno jest, jest bezpiecznie. W ten sposób przez... Może przez jakiś czas unikniesz kłopotów.
I tak nie mógłbym za tobą nadążyć z powodu ran. Raczej nic mi nie grozi. Nie ma tu nikogo z wioski. Idź, nic mi nie będzie.
Mam nadzieję, że cię nic nie zeżre.
Może moim przeznaczeniem było jedynie doprowadzenie ciebie do urny.
Żaden yeti ani coś w tym rodzaju. Dziękuję, bardzo mi pomogłeś.
E tam, to moja praca. Uważaj na siebie. Ta świątynia jest niebezpieczna. Będę tutaj, gdybyś mnie potrzebowała.
No i teraz przydadzą się właśnie umiejętność rozbrajania pułapek.
Hmm, a teraz na czym mógłbym pisać?
Wleźliśmy do jakiejś dużej świątyni, naprawdę dużej. Mhm. I sprawdźmy, co jest w okolicy. Mamy księgę.
Na zmienne nieba pustki. To jest wspaniałe.
Tia, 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 tia. Wiem, że wspaniałe, jest wspaniałe, bla, bla. Czy tam ktoś stoi? Czy są... Nie, to są posągi chyba. Jak wygląda? O matko. O Jezu, to będzie naprawdę dużo. Dobra, to pójdziemy najpierw tutaj. Poszukiwacz przygód. Nie ma żadnej pułapki, która mnie zaraz zeżre? Nie ma.
Tak uczynię.
Świetnie. Zapieczętowany list. Nieokiełznany. Co to jest? Ja. Nic ciekawego. List jakiegoś nieszczęśnika. O, dobra.
Zaczęło się. Czy to zawsze musi się kończyć zabójstwem?
Mała, mała potyczka z kultystami, którzy nie stanowią dla nas żadnego wyzwania, nawet broń, nawet nie, nie są uzbrojeni. Mhm, szafa. Gaśnik? Co to jest? Pełne świeże. Po co mi to? Dobra, nie wiem, może sprzedamy za jakąś cenę. Smocza krew. Nalewki, ostre sos. <laughs> Fajne. A, dobra, w takim razie wychodzimy. Tu niewiele było ciekawego. Oprócz tylko alkoholu. Alkohol to w ogóle zbieramy dla Ogrena, tego krasnoluda. Dzięki temu będziemy mogli go przekonać, żeby nauczył nas talentu Berserker.
Czasem lepiej zachować ciszę.
Mhm, wiedziałem, że tam ktoś będzie. Dobra, Alisterze, liczę na ciebie.
Jak sobie życzysz.
Świetnie.
Zaczęło się.
I przy okazji zabijemy tego jednego gościa.
Oddajcie im przewagę.
Więc jedziemy do... Wow!
Zaczęło się.
No, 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 nie tak szybko, co? Świetnie, kolejny krytyk. I kopniak. Nawet nie muszę się nimi opiekować, fajnie rozdałem e, taktyki. Więc oni sobie całkiem nieźle radzą sami.
Lepiej uważać.
Ewentualnie jak Wynn nie będzie wyrabiać z leczeniem, to wtedy im pomożemy. O, uciekacie, co?
Czego zechcesz? Zaczęło się.
Nie uciekniesz, stary, nie, na pewno nie uciekniesz. I po nim.
Zwycięstwo.